Blisko 60 lat temu pierwszy Amerykanin stał się podróżnikiem. Podstawę prawną do podróżowania podróżnika dają przepisy międzynarodowe zawarte w Jednolitym Kodeksie Handlowym UCC § 9-109(1) oraz UCC § 1-308. UCC, Jednolity Kodeks Handlowy, został wprowadzony w 1952 roku przez Amerykańskie Stowarzyszenie Prawa. Na początku regulował kwestie prawne w wielu stanach USA. W następnych latach zyskał znaczenie międzynarodowe. Obecnie po drogach USA jeździ kilkanaście milionów pojazdów podróżniczych. W Meksyku, Kanadzie, Australii jeździ po kilka milionów podróżników. Po drogach Europy jeździ 1,5 miliona podróżników. Po całej Polsce już jeżdżą legalnie podróżnicy. Prawo takie obowiązuje też w Polsce. Od dnia 8 listopada 2024 roku w ramach Kancelarii PrawoMocny została wprowadzona nowa usługa pod nazwą Karta Podróżnika dla ludzi, którzy chcą być podróżnikami. W ramach usługi podróżnicy tworzą zjednoczenie, w którym wszyscy otrzymują ochronę prawną. Karta Podróżnika jest ważnym dokumentem, który zawiera informacje o jej wydawcy, Kancelarii PrawoMocny, łącznie z numerem telefonu do weryfikacji podróżnika. Karta Podróżnika praktycznie działa podobnie jak legitymacja prasowa. Karta Podróżnika nie daje nikomu uprawnień do jazdy żadnymi pojazdami. Karta Podróżnika jest ważnym dokumentem, który potwierdza tożsamość podróżnika. Karta Podróżnika musi być używana w komplecie z dokumentem o nazwie Świadectwo Tożsamości Człowieka, odpowiednikiem dowodu osobistego. Piotr Moskwa, prezes Kancelarii PrawoMocny, Szczecin, dzień 25, miesiąc listopad 2024 rok.